Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. Oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dopełnić w Jeruzalem. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwu mężów stojących przy nim. Gdy oni się z nim rozstawali, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, pojawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: To jest Syn mój, wybrany, Jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, okazało się, że Jezus jest sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie opowiedzieli o tym, co zobaczyli. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Gdybyśmy mieli znaleźć jakieś dwa słowa, które by były kluczem do zrozumienia szóstego przykazania, nie cudzołóż, z pewnością byłyby to słowa miłość i czystość. Człowiek, który w pełni ceniłby te dwie cnoty, nie miałby żadnych problemów z zachowaniem szóstego przykazania. Niestety wiemy, że tak nie jest. Przynosi nam ono zawsze mniej lub więcej problemów. Często nie radzimy sobie też z wypełnianiem tego zakazu. Trzeba powiedzieć na początku, iż to przykazanie nie tylko ogranicza się do grzechu cudzołóstwa, ale nakazuje życie w czystości, której świat dzisiaj kompletnie nie rozumie. Do tego stopnia, że czystość bardzo często przestaje być dzisiaj postrzegana jako cnota, a rozumiana jest jako wada. I można by powiedzieć, cóż za paradoks. Ale tak niestety bywa.
Człowiek ma według nauczania Kościoła obowiązek życia w czystości. Każdy bez wyjątku. Oczywiście inaczej będzie to wyglądało osoby samotnej, a jeszcze inaczej osoby, która żyje w małżeństwie. I katechizm Kościoła katolickiego mówi nam, że wszyscy ludzie powinni odznaczać się cnotą czystości, stosownie do różnych stanów swego życia. Jedni przyrzekają Bogu dziewictwo lub święty celibat, w ten sposób mogąc łatwiej poświęcić się niepodzielnym sercem Bogu. Inni natomiast prowadząc życie w taki sposób, w jaki prawo moralne określa dla wszystkich, zależnie od tego, czy są związani małżeństwem, czy nie. Osoby związane małżeństwem są wezwane do życia w czystości małżeńskiej. Pozostali praktykują czystość we wstrzemięźliwości. Czystość jest cnotą, która nie ogranicza, ale chroni człowieka. Jak pisze Karol Wojtyła w książce Miłość i Odpowiedzialność, czystość ma za zadanie wyzwalać miłość z postawy życia. Jeżeli w naszym życiu zabraknie czystości, wkrada się pożądanie, które sprawia, że drugi człowiek przestaje być przeze mnie postrzegany jako osoba, a staje się rzeczą, która ma zaspokoić moje pragnienia. I cały dramat pornografii polega na tym, że człowiek zostaje sprowadzony do roli przedmiotu. Przedmiotu, który służy do tego, by ktoś mógł zaspokoić swoje pożądania. Tymczasem człowiek został stworzony przez Boga jako osoba i został powołany do tego, by kochać i szukać szczęścia, a nie do tego, by pożądać i szukać przyjemności. Spełnienie można odnaleźć tylko w życiu z przeznaczeniem Stwórcy. A brak czystości prędzej czy później prowadzi do tego, że człowiek innych, ale też i samego siebie zaczyna traktować jak przedmiot. Jak przedmiot, który służy do zaspokajania swoich żądz. Stary Testament bardzo mocno podkreślał wartość rodziny. Taka jest też pierwotna geneza tego przykazania. Cudzołóstwo jest zagrożeniem dla jedności rodziny, a wszelkie wykroczenia przeciwko rodzinie były napiętnowane wyjątkowo surową karą.
W Starym Testamencie rodzina jest świętością, której nic i nikt nie może naruszyć. I możemy tam znaleźć trzy wykroczenia, za które groziła kara śmierci, a więc ta najwyższa kara. Pierwsze to było cudzołóstwo, bo narusza środowisko rodzinne. Drugie bałwochwalstwo, trzecie zabójstwo. Więc widać, jak bardzo ceniono czystość, jaką w tej cnocie dostrzegano wartość. Czystość była postrzegana jako cnota gwarantująca trwanie rodziny, a cudzołóstwo było postrzegane jako grzech, który występuje przeciwko rodzinie, który niszczy rodzinę. I trzeba więc podkreślić, że szóstego przykazania nie można ograniczać tylko do zakazu samego w sobie. Bo w takim razie ciężko będzie znaleźć argument przekonujący do przestrzegania tego zakazu. To przykazanie wzywa do czystości. Czystość z kolei chroni człowieka przed sprowadzaniem go do roli przedmiotu, chroni rodzinę. Możemy znaleźć łatwe argumenty przemawiające za tym, że tak jest. Bo co może się stać, kiedy mąż zacznie zdradzać żonę lub odwrotnie? Więc kiedy zabraknie w małżeństwie przestrzegania cnoty czystości, wspólnota rodzinna staje przed zagrożeniem rozbicia. Co może się stać, kiedy dwoje ludzi nie będących w małżeństwie nie zachowuje czystości? Może powstać nowe życie. I zauważcie, człowiek od początku nie musi, ale może być w rozbitej rodzinie. Bo czystość chroni człowieka, chroni rodzinę. I ciekawy przykład podał kiedyś młodzieży akademickiej ksiądz, już nieżyjący ksiądz Piotr Pawłukiewicz. Mówił wówczas do studentów właśnie o czystości, aby pokazać im wartość tej cnoty i wartość zachowywania czystości przedmałżeńskiej, zaczął mówić o pewnych faktach. O tym, że dzisiaj jest to naukowo potwierdzone, wiele dzieci rodzi się już z nerwicą. Mamy się dziwią, skąd u takiego maleństwa taka choroba. I mówi tak: może przypominacie sobie taki obrazek z domu rodzinnego. Byli to studenci, którzy w większości mieszkali czy to w akademikach, czy na stacjach. Kiedy wracacie na wakacje do domu, jest ranek, wy śpicie, a tata mówi do mamy: idę naszą córkę czy syna obudzić. Mama na to: zostaw, niech jeszcze pośpi, jeszcze śniadanie nie jest gotowe.
Jak śniadanie będzie gotowe, to pójdziesz obudzić. I ksiądz Pawlukiewicz mówi tak do tych młodych ludzi. Wiecie, dlaczego dzisiaj tyle dzieci rodzi się z nerwicą, dlaczego jest tyle dramatów, tyle niepotrzebnego cierpienia? Bo bardzo często dzieci przychodzą na świat, kiedy jeszcze nic nie jest gotowe. Nie ma rodziny, nie ma śniadania. Rodzice nie oczekują dziecka, ale dziwią się, że ma się ono pojawić. I moi drodzy, taki jest sens czystości. Ona nie ogranicza, ale chroni. I sami widzimy, że szerząca się dzisiaj kultura ślepej wolności we wszystkim wcale nie przyczynia się do tego, że człowiek żyje lepiej. To nie jest tak, że coś dzieje się bez przyczyny. I również swoją przyczynę ma coraz większa liczba rozbitych rodzin, samotnych matek, płaczących dzieci. Tą przyczyną jest brak zrozumienia Bożych przykazań, które Bóg dał człowiekowi z troski. To taka, można powiedzieć, swoista instrukcja obsługi życia. Można co prawda pewne sprawy brać na wyczucie, ale czy warto odnosić rany, których można by było uniknąć? Czy warto wylewać łzy, których mogłoby nie być? Czy warto zadawać cierpienie tym, którzy najczęściej na to nie zasłużyli? Czy warto wreszcie szkodzić sobie samemu? Bóg to mądry prawodawca, którego jeszcze nikomu nie udało się poprawić. A ci, którzy próbowali, pokazali, że to nie Bóg się pomylił, ale oni byli w błędzie. I czy to nie jakiś absurd, że Bóg ciągle nie może przekonać nas, ludzi, do tego, że On nas kocha, że o nas się troszczy, że przykazania to nie znak Jego braku litości, ale to oznaka Jego wielkiej miłości i dbałości o to, byśmy się nie poranili niepotrzebnie. Dlatego musimy pamiętać, że Bóg zawsze Ciebie kocha. Amen. Wyznanie.